Siemaneczko, z tej strony Mendi. W dzisiejszym odcinku jesteśmy na jailbreaku, tak jest, ponieważ Asimo zrobił nam niespodziankę, jak ciągle przez koło roku update'y były co miesiąc w niedzielę, to teraz Asimo zrobił nam, wow, co jest update w sobotę? Ja myślałem, wstałem, myślałem, że czemu jest niedziela, co przespałem sobotę? Nie, Asimo postanowił nam w sobotę dać update'a. Raniutko wstaje, jest update, drodzy widzowie, zostawcie tu subskrypcję, lajkacza i dzwoneczka. I napiszcie mi tutaj w komentarzu, czy się cieszycie się z tego, żeby dodali psy, czy chcielibyście, żeby dodali na przykład jakieś też inne zwierzęta. Jeszcze jest sklep zoologiczny, zobaczymy. Pierwsze to jest w ogóle moje pierwsze wejście na jailbreaka, nic jeszcze nie widziałem, nic jeszcze, tylko kupiłem sobie robuxy, żeby je mieć, bo wiem, że trzeba będzie kupić sezon pasa i nie wiem, co jeszcze trzeba będzie kupić, więc drodzy widzowie, lecimy, a wy zostawiacie tu subskrypcję i lajki. Jesteśmy na serwerku. Jak widzicie, mamy tablicę chyba z nowymi questami. I mamy tak, za drugi poziom C4, tu coś kręcącego się. Tutaj spoiler, tutaj te planetki. Nie wiem, to jest paliwo rakietowe? Co to jest? Nie wiem, co to jest, naprawdę. Tu mamy broń, kaskę, skin do autka, animowane i nowy pojazd. No koza, 44. Dobra, mamy misję. Pickpocket, 3 razy obrabować policję. Rob two small stores, gas station and donut. Okej. A policja, aresztuj kogoś 1500. Pop. Dobra, kupujemy. Buy now i co będzie? Dobra, kupiliśmy. I mamy Call the Cargo Plane dwa razy. Zadzwoń do Cargo Plane'a dwa razy. Jejku, te misje są zupełnie inne. Bo mam 3000 bounty bez umierania. Okej, są zupełnie inne i ciekawe, jak będzie się zdobywało level. Będziemy dzisiaj na live'iku zdobywać 10. level, więc co tu się jeszcze takiego zmieniło? A właśnie, co tu się jeszcze zmieniło? Więc tak, na początku idziemy zobaczyć, czy jest tam dwójka. Idę to zobaczyć, jest tam dwójeczka, idę to zobaczyć, idę. Mamy też nową całą mapę, to też jest na pewno ciekawe, cała mapa jest nowiutka. Okej, cześć, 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 dobra. Bierzemy sobie autko. Mamy. Tutaj, zobaczcie to, mamy drugi sezon i... Dobry. Halo, a... Jest nagroda za drugi sezon. Jest nagroda za drugi sezon, zobaczcie to. 100 tysięcy, 100 tysięcy. Wow, ja tu już mogę siadać, tylko pewnie środkowym jest... Aj, 10. level. Dobra, 10. level, ale już tu mogę siadać.
I tu trzy osoby. No mega mi się to podoba, jeszcze otwierane tak z tyłu. Ej, no będę to musiał sprawdzić na pewno. Dobra, idziemy chyba teraz na pieski. Tak jest, pewnie chcecie. I kurczę, stawiamy, czy pieski będą za kasę, czy pieski będą za robuxy. Mam nadzieję, że będą za kasę w jailbreak. No, dlatego 4,5 miliona mam. Mam nadzieję, że nie będą za drogie. Lecimy. Lecimy i one są... No kurczę, halo, czemu przeszkadzacie? Dobra, one są tutaj. Jeszcze, ale zanim je, to ja jestem ciekawy jednej rzeczy. Ponieważ jest ta rakieta. Czy Asimo chce planować podróż na Księżyc, na kosmos? I w bazie wojskowej dał podróżowanie na kosmos, czy nie? Nie, myślałem. Myślałem, że tu zrobi rakietę, która pozwoli się poruszyć na kosmos. Ale jednak nie. Trzeba będzie to obserwować, czy czasami gdzieś Asimo nie dał miejsca, w którym będziemy mogli wylecieć w kosmos. No, takiego wiecie, jakiejś takiej stacji takiej stacji po prostu do wylatywania w kosmos, bo to mi się bardzo coś zdaje, że Asimo planuje coś takiego. I to było naprawdę ciekawe. Ej, jeszcze żoza polarna została. <gasps> Została przeniesiona na góry, tam gdzie jest lód. Wow! Ale mega zostawili. A ten dymek mi się troszeczkę też inny wydaje. Albo po prostu mi się tylko wydaje. Coś zostało zmienione, czy nie? Czy Molten wrócił? Czy Molten wrócił w tym sezonie, czy nie wrócił? Jeszcze to trzeba sprawdzić i na końcu idziemy zobaczyć pieski. Nie, Molten jednak nie wrócił. Szkoda, Molten nie wrócił. Myślałem, że go dadzą, ale nie dali. Dobra, idziemy zobaczyć teraz jeszcze, czy Voltbike już został w tym update'cie zmienionym, czy to jeszcze jest na przyszłość, a później lecimy na pieski. Voltbike jeszcze jest ten zwykły, czyli jeszcze to nie ten update. Supermarket zostaje i mamy sklep zoologiczny. Ja nie wierzę, zobaczcie jego. Tu mamy jakiś sklepik, tam mamy... Co? Jest miejsce na 3? Dogs. A to będzie cats. <laughs> Jakby tak było? Dog, cats. Ej, ciekawe, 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 dobra. Okej, wchodzimy i patrzymy te pieski. Dzień dobry. Dzień dobry, dzień dobry. O, i tu mamy kodzik. Tu mamy kodzik. Ciekawe, czy jakiś kodzik w ogóle jest do wpisania. Jest kodzik do wpisania. Drodzy widzowie, jak chcecie jeszcze darmową kaskę, to idziecie sobie do automatu. Ej, posuń się. I wpisujecie coś takiego. D, O, G, G, O. Wpisujecie Dogo, D, O, G, G, O. Wszystko drukowanymi. Redeem i dostajecie 7,5 tysiąca. Tak jest, dobra. I co teraz? No teraz chyba kupujemy nasze pieski. Tak jest, pieski. Ten. Co jest tak? Mogę go nazwać. Ja Mendiś. Mendiś. O, adopt. No nie.
Czemu? A mogę... Mendireś. Mendireś, o! O nie! Miniś. Jest! Mamy minisia! Mamy minisia. <laughs> To będzie miniś. A wy możecie pisać komentarz, jakbyście wy w ogóle nazwali swoje pieski. To będzie miniś. Ale on jest słodziak! Zaraz to będzie przetestować. Ej, dobra, idziemy to przetestować. <laughs> Napiszę. Idź coś do policji. Dobra. Niech idą do policji, to zaraz sprawdzimy, jak to będzie akcja. Pieski będą atakować. Dobra. Sprawdzimy, jak te pieski atakują. Dobra, wszystko jest, wszystko jest, dobra. Idziemy po jakąś broń. Dobra, okej. Pieśkę. O, jejku, on jest niezniszczalny. To jak takiego się pozbyć pieseła? Jeżeli nas atakuje, takiego pieseła się nie będzie dało pozbyć, miniś. A drugiego nazwiemy... Ła! Nie no, pomocy! Jak takiego się obroni? Nie! No nie, no kurde, to jest AP! O, dobra. A, on tak 3 razy atakuje. Dobra. Ła. Nie bij! Nie. Dobra. <laughs> Nie wiem, o co tu chodziło, ale dobra. Bo to był ten, a, bo to był policyjny, więc policyjny mi dużo zadawał, a tego se nazwiemy... Budiś. Budiś. I ten droższy jest, bierzemy Budisia. Mamy Budisia i sprawdzamy Budiś. O, dawaj Budiś! Pu, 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 pu. Pu, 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 pu. No i co? Ten nic nie zrobi. Nie! Dobra. Ej, dobra koza, to jest mega fajne. A jak jeżdżą w samochodzie razem? No nie, to jest... Jakie to jest ekstra! Na środku se jeździ, ale poczekajcie, nie. On se ze mną na środku jeździ. A, i zrobili środek aut. Środki aut zrobili w tym. W roasterkę, w końcu jest środek auta w roasterze. I w innych autach jeszcze zrobili środki, więc naprawdę jest git, więc już będziecie mieli coraz więcej aut, będziecie już mieli środek, będziecie widzieli roaster, którym ja tak lubię jeździć. Już jest zrobiony środek. I ja, i ten piesek jeszcze. A ciekawe, jak będzie w helikopterze. Musimy to sprawdzić. Volt i helikopter. Tak jest, Volt i helikopter. I jeszcze Monster Truck. Monster Truck chyba nie będzie widać go. No możliwe, że nie będzie widać. Dobra. Bo Monster Trucku nie ma tego. Dobra, sprawdzamy. Chodź piesek, Budiś mój. Jo nie, to jest koza. <laughs> Ja, to co on zrobi? To jest mega. Tak, patrzcie na to. Jeździ wam teraz na tym. Dobra, a tu?
Ojejku. Tu niestety biega. Ciekawe, jak on szybko biega. O, teleportuje się. Czyli tu nie jest nic złego. Dobra. Jeszcze jedną rzecz bym sprawdził. Dobra, mamy to, mamy to. Więc jeszcze muszę sprawdzić jedną rzecz. Jak on na motorku będzie siedział? Jak on na motorku będzie siedział? Bo na motorku są dwa miejsca. I czy czasami nie zajmie tego drugiego miejsca? Dobra. Dobra, w ogóle jak się ten mój Budiś teleportuje. Nie wiem, tak nazwałem przypadkowo na szybko, ale zobaczymy. Jak on będzie siedział na motorku? Motorek gdzieś jest tu, tak? Dobra. Ej, no kurczę, że ten Voltbike to skacze. To jest strasznie złe. Dobra, i tu, i tu, i tu, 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 tu. Gdzie jest motorek? Nie ma tu motorka? Jest, dobra, mamy go. Ja wiem, że tu się respi motorek, dobra. No, na motorku też nie siada, no trudno. Ale tu są z tego co wiem dwa miejsca, więc drodzy... Albo jedno? Nie, dobra, drodzy widzowie, ja dziękuję za oglądanie. Pamiętajcie, subskrybujcie, lajkujcie, no i musicie zostawić takiego lajka dla tego pieska. Musicie zostawić dla Budisia lajka. Budiś mój piesek. Dziękuję bardzo jeszcze raz, na razie, trzymajcie się do kolejnego odcinka.